Siemaneczko, z tej strony Paliona, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy... Co to za baba? No? Ej, ale wyjazd mi stąd! Halo, kobiety. Dobra. E, I z nami jest Skarabeusz.
Witam wszystkich.
A dziś zagramy na serwerze Jaś M C w Skywarsy. Tak, oczywiście w Skywarsy. Pierwszy odcinek ze Skywarsów, będzie ich więcej na pewno. Więc przechodzimy do mapki. Dobra, jesteśmy na pierwszej mapce, bardzo kolorowej. Gdzie jest Skarabeusz?
Ty, fajnie wygląda.
Skarabeusz, o jest tam.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Patrzę się na... No, bardzo daleko, w oddali. Na środ-, po, po, po prostej. Nie no, nie po prostej. Patrz w drugą, widzisz? <laughs> Jak się pa-, po prostu się patrzyłeś na mnie.
Ja nie widzę niku na taką odległość.
No wiem, ale... Aha, bo ja jestem... No dobra. E... Aha, jeszcze klasę sobie wybierz. Wezmę sobie łucznika.
A ja nie mam, nie mam monet.
Dobra.
Dobra, ej, ty już się zaczyna.
Wiem. Dobra.
A mam dużo wysp obok siebie, więc...
No okej. <laughs> Przecież wszędzie są dużo wysp.
No ale ja mam taki rząd, pas wysp obok siebie. Ty, tam są złote jabłka.
Eee, dobra, ja biorę ten... Kurde, nie ma, na razie nie masz tak. Mam trzy złote jabłka tylko. Na razie nic więcej. Jakiś łuk.
Ja mam pięć.
Ej, że masz jakieś...
Diamentowy chestplate.
O, mam perły, mam perły.
Wygrana, wygrana.
Ma, ma, masz jakieś te... Yy... Kurde, jak to się nazywa?
Mam wszystko.
Wszystko masz, to daj mi coś, bo jestem biedny. Mam trzy miecze, kurde, drewniane. Po co mi trzy miecze drewniane?
Ja, ja mam diamentowy chestplate.
Wszystko diamentowe masz.
Mam łuk, ale nie mam strzał.
Ej, mam, mam dużo jajek.
Dobra. Ty! Tam jest koleś w ogóle, przecież go tam nie było.
To tutaj dajmy szybko, szybko, bo zaraz mnie tutaj ktoś zaatakuje. Dobra. E, jeszcze, dobra. Mm, gdzie mam iść? Albo czekaj, ja sobie zagram na czas i sobie patrzę na ciebie, nie no. Ej, no fajnie wyglądasz. Kurde. Co ty <laughs> robisz? Szkoda, że...
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No jestem bardzo daleko od ciebie. Ja mam Optifine'a i widzę cię.
Ja sobie chyba zrobię generator kobla tutaj.
<laughs> Czemu?
No a skąd chcesz mieć materiały?
No, <laughs> jesteś kup. Ja już mam dużo kobla. <laughs> Niepotrzebny mi jakiś generator kobla. To się na skyblocku <laughs> robi.
Tutaj też, a co, nie można? A ty, ten koleś mnie tutaj wnerwia.
<laughs> No to dawaj na niego.
No nie! On ma łuk!
<laughs> Coś mi się zabrzyło.
I co ja mam z nim zrobić? On do mnie będzie... On strzela do mnie. A dobra, niech se strzały weźmie.
Ej, mam diamentowy miecz.
Po prostu unikał.
Jestem O P, jestem najlepszy, mam diamentowy miecz. Jestem the best.
Ty! On mi strzały daje!
Śnieżki, jajka. Kto chce jajko? Dobra, to mi nie jest potrzebne, to mi nie jest, to mi nie jest, to mi nie jest, to mi nie jest, to mi...
Dzięki za strzały.
To też, to też, koledzy, to też. Strzały są potrzebne bardzo.
No nie, strzelają wszystko.
Cobblestone.
To jest mi potrzebne.
Dobra, ej, ja muszę iść tam, bo tamten...
Dobra, jeszcze to mi nie jest.
A tam, tam, tamten już wszystkich ob obrabował.
Ej, dobra, mam wsz-, mam coś, coś, nie mam wszystkiego, ale coś jest.
I leci tutaj ktoś. Ej, ja nie mam nic na dystans. Mam... Ej, wędkę! W sumie wędką można do nich rąbać.
No, wę-, wędką też możesz. Kurde, mam enderperły, ale nikogo nie ma w, u mnie w pobliżu. Chyba, nie, na razie nie będę ryzykował.
Ten sobie gdzieś poszedł.
Ej, zlagowało mnie, dobra.
Ej, dobra, jak ten sobie gdzieś poszedł, to ja sobie...
Ale, no, co mnie tak zlagowało znowu? Kurde, co jest? Co się dzieje? Ej, nie mogę się ruszać. Co się dzieje? Co się dzieje? O, odlagowało się. Boże, tak mnie lagowało. Taki drewniany komputer.
Ty, mam diamentowy miecz.
Taki drewniany komputer, omygy. Dobra. Budujemy się już na kolejną wyspę. Ej, fajnie, a tylko jeden dopiero zginął. A nas jest w ogóle mało na tej mapce. Ona jest taka ogromna. Mam klatę, jajca, cobblestone, o jabłka. Chyba wszystko, nie?
Nara gnoju, nara, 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 nara.
Co ty za...
Ty, on ma, on ma takie lagi, że mnie nie potrafi zabić.
Ciu! Ja pierdolę, co tam się dzieje u ciebie?
Ginę, nara, ginę.
Zobaczcie na mnie, jak ja gram, bo jestem O P.
O my g.
Co ja tu mam?
Ty, ciekawe jakie itemy tutaj są po środku.
Co ja tu mam? Ja tu nic nie mam, ja jestem biedny. Ender... Jest tu ktoś? No kurde, ni...
Ty, bo ja cię nie widzę. O, widzę cię, dobra, mam.
Nikogo nie ma. Naprawdę? Gdzie są wszyscy ludzie? Zobacz, gdzie są ludzie. I mi powiedz.
Dobra.
A o kurde, jak daleko. Jed-, jedne...
Ty, czemu?
Czemu oni są wszyscy tak daleko? Ja pierdół.
Ej, ja bym ci się radził na, na środek iść.
No ale ja jest, mam enderperły, ale boję się, że nie...
Nie enderperłą, blokiem. Dojdziesz, patrz, ty masz mało. Ty, odrzuca mnie od ciebie, ja nie mogę blisko podchodzić.
No wiem, wiem, to odpycha. Czekaj. Dobra, enderperła.
No jesteś.
No jestem, tak.
No easy, masz skrzynki.
Gdzie tu jest jakaś skrzynka?
Jedną masz, no idź tam, tam.
Biegnę.
<clears throat> Kurde, odrzuca mnie ciągle.
O, tu jest, ale tu jest pełno skrzynek.
Może, jak, jakby co, to możesz niszczyć te bloki, wiesz o tym.
Dobra, tu nic nie ma. A nie, są strzały ekstra. Na razie tu nic więcej.
Czekaj, następną masz tutaj na środku.
Nic więcej. Diamentowy, patrz.
Dobra, ja poszukam innego gracza.
Jestem O P już, powiem ci.
Jest, widzę, widzę innego gracza.
Eee,
A to jest ten, który mnie zabił.
wszystko tu jest już. Czekaj, ja szukam sobie kół lepszego. Są tu jeszcze... O, tu jest pełno skrzynek. To zarąbiście, że się tu... Kolejne strzały.
Ej, tam tutaj koleś ma enchant na jednej wysepce.
Dobra, trudno. Nie zjadę go.
I ma diamentowy miecz i chestplate diamentowy.
Wszystko!
Chestplate i miecz. Nie, to nie wszystko.
A, myślałem, że wszystko. Się wystraszyłem. A mogę to wygrać, nie?
Może dam radę. No kurde.
Patrz, widzisz go? Obróć, czekaj. Tam jest na wyspie, widzisz?
No nie mam jak dojść do niego. Ciu, ale on jest O P. Jestem bardziej O P, powiem ci.
No, tylko że on ma enchant.
Ale nie ma, czemu na tej wyspie nie ma tu enderperły? Ona jest...
Ma co najmniej szesnaście złotych jabłek, bo tyle ja miałem, a on mnie zabił.
Ja mam siedem. No to tyle mu się nie przydasz.
Nie, ale patrz, tutaj jest, tu są jeszcze skrzynki u góry, wyżej.
To co ja tu mam par parkura zrobić?
Spójrzcie do... Nie parkour, a podbudować się, albo poniszczyć te bloki, bo można je niszczyć.
No ja nie, ja nie widzę. Ja żem ślepy jest.
Idź do tego kolesia.
No ale czym?
On jest teraz chyba na mojej.
No jak on będzie miał łuk, to mnie ściągnie spokojnie. Właśnie, ja mam łuk, to ja go mogę ściągnąć. Czekaj. Gdzie on jest? Tam jest Stefan.
No.
Tu jest enchant, kurde.
Patrz, wiesz gdzie, zrób tutaj do jednej z tych takich dróżek pomiędzy wyspami się dobuduj, jak jeśli masz tyle bloków, to i to ten.
Dostał.
I pójdź po niego, bo to się nie ma co z nim bić nauki.
No wiem. No ale jak mam pójść po niego teraz?
No tutaj, to jak teraz będziesz ustawiony. No właśnie na tą wysepkę, na ten, na ten łącznik z kobla.
No teraz to może mnie zaatakować ten typ. Spokojnie.
No, ja będę ci mówił, kiedy idzie.
Dobra.
Wylewa wodę jak na razie. Na razie ma w ręce miecz.
Na razie lajtowo. Czekaj, zbliżam się.
On coś chyba będzie... Je coś teraz.
Dobra. Ja, aha, ja jestem tylko z nim.
Jesteś tylko...
Ja myślałem, że ktoś jeszcze jest. To emocje.
Musisz jeszcze do góry, już stop, do góry teraz. Ej, chyba się zorientował. Musisz iść na tą wyspę z craftingiem i odciąć, żeby nie doskoczył na tą wyspę do ciebie. Odetnij te, te deski, które tutaj są. Znaczy z craftingiem, yy, Boże, z enchantem. <clears throat>
Czemu nie mogę nic zenchantować?
Odetnij te deski.
Aha, ja, ja mam pełno tych. Czekaj, butelek. Patrz na mój enchant, jaki będę miał.
I tak chyba... Ej, on się kopie do góry. On, znaczy, Boże, no, wchodzi do góry.
Dobra, jesteś...
Na co masz zenchantowane?
No właśnie, czekaj, już ci mówię. Sharpness jeden tylko. Mygy.
Jest dobrze. Leć tam po niego. On jest zabudowany, on jest na samym szczycie tej wieży.
Tutaj? O fuck.
Tak, tak, takiej wieży z kobla. Lawę, lawę będzie wylewał, uważaj. Powiem ci, kiedy wyleje. On się nie widzi. Wylewa lawę.
Ej, mo mogę, trafię tak w niego.
Tego się zauważył. Trafi, patrz. Do tej lawy se, prawie do tej swojej lawy wleciał. Tam się leje lawa, uważaj.
Tra- trafię w niego tak.
Uważaj, lawa się tam leje.
Wiem, ale trafię w niego tak.
Nie trafisz, musisz tam wejść. Tam jest ściana.
Jak?
Z drugiej strony wylał lawę, uważaj, patrz, patrz do góry.
No cię widzi. Patrz! Jeszcze! Dobrze, trafiłeś go, pali się. Dawaj, dawaj. Nie tak, tak jak wtedy. Ugasił to, idiota głupi. Zszedł w dół, już nie wejdzie do góry.
O fuck, o fuck, o fuck!
Nie, wejdzie powoli.
Padam, padam.
Jak padasz.
No nie mogę wyjść z tej lawy.
Jedz, jedz jabłko, szybko jedz jabłko.
Jem. Fuck.
Jedz jedno za drugim jedz.
Jaram się.
Nie trafisz tak w niego. Patrz, wespnij się po tych takich, takich wieżyczkach.
No ja padnę.
Jedz te jabłka.
Nie gówno. Dobra, ale byłem drugi, kurde, to... No masakra. Oj, dobra, zaraz będzie kolejna arenka. Dobra, jesteśmy w kolejnej mapce. Yy, dokładnie, no...
Tak trochę dziwne.
<laughs> Grzybował. Ale kurde, prawie wygrałem tamtą mapkę.
Jesteśmy obok siebie, widzisz mnie?
Widzę cię. Ej, właśnie, no czek, czekaj.
Bierz itemki i leć do mnie od razu.
Dobra, biorę znowu łucznika.
Ty, tu jest taki troll, jakbym nic nie robił, to, to zlecę, bo tu jest woda.
Serio?
No.
A ja nie, ja tak nie mam.
Widzisz?
Ja tak nie mam. <clears throat> Hmm, no ale prawie to. Ale tylko było sześć graczy wtedy. Ale no bo kurde ta lawa, masakra.
Tak.
No mnie jeszcze jarała przez kurde tyle czasu, że to masakra jakaś. Dobra, do wody... No bierz to. Hmm.
I to jest możliwe, że nie mam skrzynki na wyspie?
Musisz mieć, to jest nie, nie, no to jest akurat niemożliwe.
A jest, dobra, ukryta była. Mam enderperłę.
Ej, nie mogę otworzyć, ja pierdolę, muszę drewno skopać, kurde.
Laga masz.
Musiałem drewno skopać, żeby kurde sobie skrzynkę otworzyć. Ale gnoje to zrobili.
Ty, ja mam taki fajny, jestem fajnie zabunkrowany tutaj.
Mm, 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 mm.
Nie mam żadnych budulców.
Chyba wszystko teraz. Jabłka pierwsze. To tu... Łuk, ale ja mam tak dużo strzał, łuk bym potrzebował.
Ale za to...
Dobra. Dobra, ja już się buduję na kolejną tą.
Czekaj chwilę, chodź do mnie.
Jak? Aha, dobra.
Albo wiesz co, albo ja idę do ciebie.
O, ty tam <laughs> jesteś.
Trafię?
Co?
Zbuduj, zbuduj do góry z kobla takie cztery...
Ała!
Nieważne.
No czekaj, bo mnie atakują. Kurde, bym teraz zginął. Co ja teraz mam zrobić? Gdzie oni są?
Nie no, ja to jestem nieźle zabunkrowany.
Nie mam żadnych enderperłów.
Masz łuk? Strzela, strzela do ciebie, celuję w ciebie.
Dobra, już nie. Ała! To ten mnie we mnie celuje. A ja nie mam łuku właśnie. Ej, chodź tu do mnie. No jak on we mnie trafia?
Jak mam iść tam do ciebie?
Tam jest dużo miejsca. <clears throat> Czekaj, bo ja teraz... Ty on do mnie strzela. Frajer.
Serio?
A będę jego strzały przynajmniej zbierał.
A ja wędką tu nic nie zdołam chyba. <laughs> Nie, tu wędką to... <laughs> No raczej nic.
Mam tam iść do ciebie?
No. Chodź, bo ja...
Czekaj, bo ja nie wiem, czy tam wyląduję, a jak, jak nie wyląduję, no to mam, to mam przegraną. Dobra, lecę.
Nie. Nie!
Jestem.
No to... Wbijaj tu do mnie szybko, bo... A jesteś.
Czekaj, bo muszę to rozwalić.
No ale kurde, ten... Ja nie mam... Masz jakiś... O, masz łuk, masz łuk?
<clears throat> Mam łuk?
To daj mi, ja w niego postrzelam.
Nie, znaczy nie mam łuku, mam same strzały.
No właśnie, ja mam dwadzieścia siedem <laughs> strzał.
Czekaj, bo ten typ tam jest, trzeba jakoś do niego iść tak po cichu.
No ale jak? Jak on przecież ciągle patrzy tutaj.
Patrz, to trzeba skopać, żebyśmy, żeby leciała woda, żeby się dało po niej wspiąć. Jak ktoś z nas padnie. Jak spadasz, to od razu szukaj wody gdzieś,
Okej.
do której można wlecieć.
Patrz. Z takiego quick, quick scope'a chcę strzelić.
Grzyby,
Z tej wędki. Ale to nie...
quick scope.
<laughs>
Dobra, wiesz jak to trzeba robić?
Co trzeba robić? Nie!
<clears throat>
On ma... Ej, on już strzał nie ma! Chyba. Chyba że on robi trolla na nas. Żebyśmy tu nie szli. To ty mnie kryj. I co ma?
Nie, nie ma.
Nie ma.
Daj, budujemy takie na trzy, żeby nas nie mógł zrzucić.
Ej, ja, ej, ja mam te śnie... Nie, nie mam śnieżek. A już myślałem. Ej, co on robi?
Nie wiem, lawy. Będzie coś robił.
On lawa... O, ale gnój.
Mam, mam.
A! Nie!
Do wody, do wody, Paweł, do wody.
<laughs> Nie zdążyłem.
A uczysz się latać.
Dobra.
Ronaldo X Pompa. Ale to inny strzelał, nie on.
No wiem, stamtąd, ze środka. Ale on ma całe diaksowe Q, ten koleś ze środka. Dobra, obserwujemy teraz Skarabeusza, jak gra. Obserwuję cię, postaraj się. Profesjonalna walka. Virtus Pro. No, dawaj. <laughs>
Dobra, czekaj, muszę się wrócić na chwilę.
Ej, uważaj, i on nie wiem, co on będzie.
Ogarnął sytuację.
Dawaj. Ej, ten łucznik, łucznik się celuje. Ronaldo X Pompa celuje. Na razie, teraz nie, teraz nie, teraz nie. Teraz jest w, y, skrzynkę ma. Znaczy maca, maca skrzynkę teraz. Poczekaj, ja ci powiem, kiedy będzie celował.
Nie, czekaj, nie mogę tego marnować.
Enderperła, uważaj! Enderperła! Bierz miecz, bierz miecz! O fuck, o fuck! O fuck!
Ty, ja się będę tutaj utrzymywał na tym.
<laughs> Patrzę.
Patrz.
Ej, on ci wodę zrzucił, ale cię zrobił! Co? Że co? Że co? Ej, on drugą wodę ci zaraz zrzuci, no to przegrałeś. No już padasz. Jest, Mati, nie!
Tą też zrzucił?
Mati. Tak. <laughs>
Niemożliwe.
No i pa, już leci.
Ale tej nie zrzucił.
Ale też zrzuci zaraz. Ej, leci! Ona powoli leci. <laughs> Leci.
<laughs> Nie. Czekaj, dolecę do tamtej?
Nie, nie. Ej, to było fajne. My się żegnamy, to jest koniec odcinka. Myślę, że był fajny. Lajkujcie, subskrybujcie i zostańcie dłużej. Będzie więcej tych odcinków ze Skywars. <laughs> Co ty robisz z tą głową?
Maczam ją w krzakach.
<laughs> Okej. Dobra, to my, my się żegnamy. Skarabeusz, pożegnaj się oczywiście.
Na razie.
Cześć.